Yo, siemano widzowie, dzisiaj gramy w FN z moją kuzynką. I za killa mówi UwU, więc trzeba jak najwięcej killi nasztukać.
Hej!
I dajemy gotowość i widzimy się, jak nas załaduje. Bo my już sobie lecimy. Lecimy chyba na miejscówkę. Na Utopię lecimy sobie, to jest Utopia. I pamiętajcie, widzowie, lajka i subika, wiadomo, trzeba, żeby się rozwijać z nami. I jak najwięcej killi musimy nastukać dla was, żebyście mieli content fajny. Bo inaczej bez contentu to bez tego, bez lajków to nie. Pamiętajcie, jeśli wam się coś nie podoba, napiszcie albo dajcie lajka w dół. Pogniewamy się, ale nauczymy się. Ja też na momencik. Trzeba ich zabić, bo powiedziałem mu.
Idę po donate.
Daję kile niestety. Więc ja nie mogę, ale będę jak... Ja wam pomogę, ja jej będę dawać kile, żeby ona miała. Żebyście mieli content. Wiecie, o co chodzi? No, ja też nie wiem. A, zajmie mi. Pożyczyła mi tego. Już ty telefon, trzeba ich zabić jak najszybciej. A, miejsce. Widzisz typów? Typa. Jeden dead. Niestety widzowie tylko mówi, że swoje kile, więc moje się nie liczą. O, zabiła typa. A więc? No dawaj, mów. <laughs> No nie!
Idę po
Ja już zrobiła 2 kile, więc dwa razy UwU mówi.
Tylko.
Dobra, widzimy się z wami, jak zlutujemy miejscówkę i wszystkie kile wam policzymy i pod koniec będzie mówiła tyle UwU ile zrobiła kili, więc czekajcie do samego końca. Tego. Nie mam marsów.
Na pewno.
To dawaj. Nie ma go czekać. Ej, gdzie on jest? Jest tu. Nie mam marsów, kilofuję go.
No i tyle tam. Idziemy, idziemy, go, go, go. To nie jestem jakiś najlepszy, ale zawsze coś tam umiem, wiecie. Może nie jestem Seti, ale coś nie coś potrafię. Dawaj beczkę. Beczka! Beczka miłości, widzowie. Kto wie, ten wie. Gdzieś idziesz? Dawaj, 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 bo ty szybko, szybko. Masz mas dać? Masz? Tak, nie? Dzięki, dzięki. Maców mi dała, więc nieźle. Maciki jakieś siedzą, bam. Dawaj typy tam, trzeba podjeżdżać. Trzymasz UW na liczniku. Dam wam licznik tutaj później, zamontuję. Żebyście mieli i widzieli, że będzie UW. O, mamy tego, już movement lepszy. Lepsza pompa. No i widzowie, się tam. Lecimy, o, typu mam. White. Ale to był bocik. No dawaj na bossa, bo tu nic nie ma. Znaczy mini bossa, wiecie, wiadomo, słaby w chuj. Ale nie wiesz. Bo taką taktykę, jak go łatwo zabijać, chować się za ścianami. I jedna osoba go bija, a jeśli on się skupi na niej tej, wtedy my go bijemy. Albo skałą się chowamy i go bijemy. W ogóle jaką ten nowy sezon, widzowie? Mi się podoba, bo tamten był taki gówniany, to lutujemy odkurzacz. To tutaj ten. Jeszcze ten. Rzuciliśmy, wiadomo. Ona i tak by zginęła z tym. Lecimy na wyspę i wam pokażę, jak łatwo we dwójkę zabić wyspę. Chuj łatwo. Znaczy, no nie tak łatwo aż, ale nie ma typów, wiadomo. Czy są typy, o widzowie, to już koniec. Czy nie koniec, bo zabijemy, ale widzę. Zawsze mogą być lepsi od nas. Znaczy ode mnie. Bo oni to słabo. A widzowie, oj widzowie, tego nie widzieliście. No ja jestem słaby, no. Nie wyzywajcie mnie już. Może najlepszy nie jestem, ale chuj. Taką taktykę, że jedna osoba bije bossa, a jedna się chowa. I wtedy on się skupia na jednej, a jedna go bije. I łatwo zabić bossa wtedy. Idziemy. Bo gdy on się na mnie skupił, to ona go powinna bić, ale niestety nie żyje. Więc no się Zrobić samemu. I ciężej, wiadomo, bo nie mieć zero. O, skolapsował mnie. O, chyba typy idą. O, typy lecą. Ojeju, widzowie. Już. No i widzowie, niestety nie udało nam się w pierwszej grze, więc lecimy do drugiej. Elo. My jesteśmy już w busie, lecimy na bossa, by było najwięcej killi, by jak najwięcej mówiła UW dla was, widzowie, to wszystko dla was. Więc lecimy sobie na bossa. Jest nawet git, tamtego, wiecie, strzelił pompę, miał szczęście, nie wiem, jaką miał tyle HP. Bo ja mu dużo zadałem, no ale chuj, zdarza się najlepszemu, co nie? No właśnie. Jak mi się zdarzyło. Chuj, zresztą chujowy. Zobaczymy, czy będzie więcej typów. A chcecie wygrać takiego skina, co ja mam, zostawcie lajka, nick w komentarzu i suba. Tylko będzie giveaway takiego skina, jak się pojawi sklep albo 1000 V-dolcy. Już na dniach, więc polecam. Będzie losowanie albo na live, albo na DC. Link będziecie mieli w bio do DC, albo do TikToka. Zobaczymy, jak to będzie. I łatwe sobie, wiecie, łatwe sobie tam 1000 V-dolców zdobyć. A 37 zł to nie tak mało. Nie ma typu w ogóle? Wiesz, że typów jakieś, czy nie? Typu widzisz? Tylko boss. Ja to mega łatwy. Dwa pistoleciki, ja tu dwie zbiję. Dwie osoby, on bije jedną, a ja go biję wtedy łatwiej. Bite te. Tak. Tak. Bite te, no. Tego no. No masz, masz. Dobra, idą. Dawaj, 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 tam jedną. Zbij tam jedną. Zbij tam jedną, szybko. Zbijaj tam jedną! No bij! Akurat tutaj nie ma. Tu na mnie. Żeby nie było, widzowie, ja dostaję tutaj dwa pistoleciki. Ja tak chamski nie. To jeszcze lagę. Za dużo jej daję, co nie? Wiecie.
I widzimy się, jak zrobimy killa. Halo. Widzowie, widzicie, ten skok był taki wielki, że aż mi się nogi połamały. Tego nie widzieliście, ok? Widzimy się, jak zrobimy killa. To boty, tak? O, mam tu. To chyba boty, wiesz? Boże, widzowie, nie. To jest poziom botów właśnie. Nawet boty takie coś nie umieją zrobić. Wiem, jestem słaby, nie bijcie. To wstałem 5 minut temu się poświęca tak dla was. Widzicie, nawet przyjechała do mnie kuzynka, żeby odcinek ze mną wrzucić. Ale mam dwóch typów! O, kampili.
Tak daleko?
Tak, zabili mnie, noszą mnie. Co to jest za poziom? No i czekają ze mną. Nie, no co to jest?
Tam tam jest
Nie, oni tam kampią. Niestety widzowie okazali się lepsi, nie no, nie są lepsi, tylko nie umieją, po prostu stoją w miejscu jednak. Co to jest za poziom w ogóle? Stać w miejscu i sobie czekasz, aż ktoś przyjdzie. No niestety widzowie, no. A widzimy się, jak już będę. O, widzowie, kuzynka ma ludzi. Zabije, zabiła i będzie do licznika nie się U. Więc widzowie, widzimy się, jak mnie odrodzi. Elo!
Tylko ja chyba
O, Oliwka ma kolejnych typów, uwaga, czy zabije. Zabiła i kolejne UW na liczniku. Widzowie, będziecie zaoglądać na końcu. Jakbyście chcieli odcinek zobaczyć, jak ja mówię UW, zostawcie tutaj pod tym filmikiem 100 lajków i będzie odcinek, jak ja mówię UW za killa. Więc polecam zostawić lajki, bo kto by chciał, nie chciał tego zobaczyć, co nie? Widzicie, jaka odpowiedź? Taka odpowiedź, ona by chciała zobaczyć, jak ja mówię UW, więc to wszystko od was zależy. Lecimy sobie na bota. Tak jest, już to co? Bijesz tego bossa?
O, sorry.
No to ją bije właśnie. To nie jest tam z daleka bije. Widzowie, co myślicie, że wypadnie z tego? Napiszcie w komentarzu. A kto zgadnie, dostanie emotkę za 500 dolców. Za 500 fałdolcy. Tylko trzeba zgadnąć i nie oszukiwać. Kto oszukuje? Oszukacie samych siebie. Bo mnie to nie boli, ale was... Tak, zabijaj go. Ile zostało jej HP, bo nie widzę. Liczę i co wypadnie sobie. To zgadł, uwaga. I wypadło. Co wypadło? O, i najlepsza pompa, więc widzowie, kto napisał pompa? Nie pamiętam, jak się nazywa. Wtedy będziecie mieli napisane. No, ta właśnie pompa wypadła. I kto zgadł, dostaje mocno fałdolcy. Jo. Widzimy się jak przy typach. No, jak będziemy mieli typy, to się widzimy. Albo no. Halo. Damy jej zabić, co nie? Ja go biję. Chyba nie trafiłem. Oj, zabili go nam. Tam jest. Ajajaj, niestety ja go zabiję. I jak oceniam, podoba wam się ta pompa? W ogóle sezon, moim zdaniem jest 10 na 10, 9 na 10, bo nie ma poza na zawsze. Był tam na chyba jeden dzień, ale już usunęli, a powinien być na cały sezon. Tylko jeden minus, ale tak to sezon spoko. Nie zły jakiś taki. Lecimy na tych, którzy mnie zabili na medal. Widzę ich. Chyba teammate'a widzę. Zabiłem kogoś. To ja zabiłem, widzę jego teammate'a, weź go zabij. Sobie. To? No zabij go, muszę go zabić. Ja go nie zabijam, widzowie. To jest pompa. O Boże, widzowie, jaki słaby. Nie jestem, nie bijcie mnie. Jestem lepszy, tylko dzisiaj jakaś taka. No niestety musiałem go zabić, bo nie chciałem tu czekać. O, idzie boss, idzie medalion, lecimy w niego. Tylko że tak kampili, to ich zabijamy. Kampią w tym domku pewnie, widzowie. Gdzieś mam? Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Do mnie, do mnie, do mnie. Plecy mam, plecy mam. Full box? Cały?
2 HP ma widzowie, dosłownie 2 HP ma i ucieka. On ma to, co ja mam. Muszę go dogonić. Nie, to nie on, zabili go. To wejdziemy ją. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Widzowie, trzymajcie się. Jeden dead. Nie! Widzowie. Powodzenia. Pompa. Egzotyczna. Ja mam lepszą. Zabiję widzowie, jestem najlepszy widzowie. Rapujemy, rapujemy. Ja nabijam. Gdzieś te itemki też jakie byście mieli. I Oliwia też, gdyby nie zginęła, ale idziemy ją właśnie. Co jest widzowie, co ja tam spadłem? Idziemy ją uleczyć. Niedaleko są w sumie. Bo ona jest bliżej, mamy sobie weźmie tej pompki. Więc widzimy się, jak już będzie gra. I kolejny odcinek to 20 lajków i będzie kolejny odcinek. Widzowie, co mamy? Lecimy do niego. Ja się botów boję, widzowie. Mamy typa. No nie. Widzowie, niestety jestem słaby, że grywam taki cudem. Jeśli nie będzie wina, to jeszcze będzie jeden odcinek dzisiaj. Ale inny już kontent. Totalnie inny, ale mam nadzieję, że no. Może za golda. No idź. Nie no, jeszcze nie jest. Okej. Top 7 widzowie. Czy będzie winek, czy nie, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, no bo kolejny odcinek dla was był. Jeszcze ich nie prowadzi, więc 7, widzowie. Chyba spadły na dół. Widzowie.
Patrz, tu spadło. Lega pompa. Mityczne itemki, widzowie. Oj. Widzę, są tutaj, uwaga. Zabiłem jednego. Widzowie, musiałem zginąć, by się nauczyć. Widzę, czy ugotuję, czy nie. Wiem, że nie żyjesz, niestety, widzowie. Jestem sam. A na spokojnie, to jeszcze dasz. Został, ja też zostałem. Pod początku. Widzowie, no jest mega mocno. Co? Co tu się dzieje, widzowie? Absolutnie kino. Dawaj. Nie został. O Jezu, widzowie, jak blisko mnie chyba nikt u mnie. Co się dzieje? Top 5, takie emocje. Co to był blisko, zabiłem. Tak, tak blisko. 9 killi. Ostatni ziomek, uwaga widzowie.
Sobie. Full box. Cały. No i widzowie, niestety przegraliśmy, więc będzie jeszcze długi odcinek dzisiaj. Więc żegnamy się na dzisiaj.